Instruktaż, jak zarobić dwieście złotych w przeciągu minuty.
Lifehack. Dla, dla Norberta Gierczaka lifehack. Na YouTube'a.
<laughs> Kurwa, nie mogę. Ej, jak bocian zajebisty, ma zajebisty otwór taki mały. Ej, to, a wiecie, chłopaki, weź...
Tak się, zobaczcie, ze trzydziestu złotych robi się dziewięćdziesiąt.
Paliwo leje. I jak coś, to się świeci jeszcze, to jak odpalimy, to gdy będzie ciemno, to będzie wabik na, na samicę, naprawdę. Zobacz, zaraz zobaczycie. Jak będzie ciemno, to będzie coś pięknego. Spieni się i niedobra będzie? Nie, no nie pieni. I to jest. Wódka to wódka, no. Ma działać tylko, nie smakować. A teraz smakuje jeszcze trzy razy lepiej, to w ogóle już, no czary. dwieście złotych zarobiliśmy w tym momencie.
No.
Jutro wszyscy, wszyscy kupują trzy bociany i butle Belwa i zarabiają pieniądze. Siema T B G V. Siema Night Hunter. No.
Fajnie to też jest przyjemnie się tam robi po prostu. Jest dobra kasa z tego. Ale za...
Czekaj, nie, muszę odstresować, zresztą z pieska.
Z drugiej strony kobieta, którą kocha z wzajemnością i której miłość może zniszczyć relację.
Spoko. Jak już się poznamy, to ci go pokażę.
Według mnie to jest... Co?
Chyba muszę dzwonić.
<laughs> Kiedyś wypracowali z polskiego piszecie?
Swoją drogą to mam kuma policja, jeszcze nie mam okazji spo...
O widzowie, śmiejcie się.
Muszę... Muszę zadzwonić na policję, bo wywołałaś zamieszki w moich majtkach.
Nieźle, nieźle. Dobra. Ym... No, fajnie. O kurwa,
Już, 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 <laughs> ruszam się.
nie, spokój, ja z
No, znaczy ja już mam, więc...
Jeszcze pan reżyser życia w ogóle. Dobra.
No.
Jakieś takie ziomalskie.
O nie!
Że... No, no i bingo.
To jest prawda.
Obronie każdej osoby. Nieważne, jaka to by była osoba.
Masz rację, COVID dziewiętnaście.
Nie chodzi o COVID
Zbliżamy się trochę,
to chodzi o złych ludzi. Nie
Keps idzie najebany.
Co?
Keps idzie najebany. Jak dwa tygodnie temu.
Prawy keps.
Oj, ty nie pamiętasz, jak Keps skończył, co? My to Kepsa, kurwa.
O kurwa. O kurwa.
Wódek noże.
Nie! Dobra, nie. Mam urodziny to... O kurde.
Legio.
Legio! Legio!
Dobra, dzięki, ja się śpieszę, stary. Dzie- Śpieszę się. Jakbym miał, to mi ankieta. Czy ja mam zeza?
Nie, masz ładne oczy.
No, dzięki. Super. No i co jest? Co tam? Co tam? Co tam, kurwa, dwa na dwa? Dwa na dwa, ładne oczy. Ładne oczy, gościu. To nie jest tylko, że nie mam zeza. Mam ład... Kurwa, Franek. Kurwa. Dwa na dwa, osiem osób.
To co?
A co tu się dzieje, kurwa?
O właśnie, nie wiem.
Nie.
O kurwa.
Kurwa, jaki content, ja pierdolę. Tego się spodziewałem. Czekaj, to jest... E...
Nie wiem.
To jest chyba... Jaki to jest protest?
Nie wiem.
A to jest tych, peowców właśnie, bo konstytucję mają na tym, to antypis.
Jebać na kurwysów!
<laughs> Nie, bo pan teraz przeciwko bojówce staje.
Jebać to! Jebać wałasy! Jebać waszych kurwy! Konstytucja! Jebać waszych kurwy! Jebać kurwy! Jebać waszych kurwy! Jebać was! Załóż flagę! Unii Europejskiej flagę! Co to kurwa znaczy? Szmata pierdolona! Ty kurwo!
Ej, nie, już bez, bez przesady, bez przesady, bez przesady też, tak?
Lewactwo!
Co by się stało, gdybyś dostał kopa na mordę?
Nie Ale nie.
No nie, nie,
Prób! Twoja szansa, twoja szansa, mówić poważnie.
Ja,
Twoja szansa.
Czekaj, ja go przekonam. Nawijasz teraz tylko do telefonu, na którym ogląda ci tysiąc trzysta osób, a ty chcesz nawijać na scenie.
Twoja szansa, stary.
Nawij teraz.
Próbuj, próbuj. Nie, nie ma co się wstydzić, próbuj, twoja szansa.
Co ja mam nawinąć?
Ja beatsy wyślę potem i powiem, że zajebiste, także się...
Daj, próbuj, próbuj.
Nie masz jakiegoś demka czy coś, to moglibyś tak...
Ma...
Mięso mi daj, rozumiesz to?
Ej, ty jesteś obrzy... Co ty dajesz w ogóle? Ty jesteś jakiś... Nie, nie wiem, co ty masz w głowie. Witam serdecznie.
O chuj.
Ty kurwa nie widziałeś najlepszych hitów, kurwa, co tu się stało?
Co się działo?
Chciałem mi ssać orzeszki.
Co chciała?
Ssać orzeszki.
Ssać orzeszki? O ja pierdolę.
To już jest, to już jest chuj.
Ja pierdolę, za mocno jest, za mocno!
Witam cię, koleżanko, jesteś bardzo piękna i ładna, proszę powiedz mi, z jakiej jesteś miejsc.
Co jest? Stknęło się. Ja pierdolę. House of Gold?
Jebać PiS! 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 Chuj mu w dupę!
Nie, nie, nie.
Finarka, ladeszka, no po co to wysyłasz? No po co ci? Nie dość, że mnie...
Tak ładnie tańczyć!
Pach, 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 pach.
TikToki nagrywacie, proszę, proszę!
Слабым партом. Ты вылез из пизды, но получилось херово. Предки увидели тебя и решили сделать второго. Тебе набрать разгон, не догнать на слух. Ты добрался, чтоб увидать разъеб, уебан, постой. Выкупай, насколько я парой строк творю колдовство. Просто налег на титан, успокойся, малек, заруби как диктант, ты обоссанный лох, ты на ветре тивлан, ВКБ, самолет летит мимо бита. Эй, номинал, не налегай. Твой аутизм это феноменал. Кукиш писал бы барсы, ты взял бы панчи себе на финал. Я, я.
O, хорошо. Dobry.
On to wczoraj oglądał na streamie?
No tak.
No nie.
Nie pocałujcie, nie będą przyjęci.
Przeproś.
Nie.
Przeproś.
Nie.
Przeproś.
Nie, bo mówisz, że mam dużą dupę.
Jaką?
Dużą.
No to chyba dobrze.
Właśnie nie bardzo.
Kurwa, przeproś.
Nie.
No to proszę się w lewo.
A, uderzyłeś
Dobra, przeproś. Przeproś widzów.
Nie.
Przeproś widzów.
Nie.
Miłość zawyciągałem, widzę zaraz połączę w chuj. Tam pory na to, że powiem na pobite, nie powinien widzenie chory te pory tu. Serducho z kamienia zeszłowane chotniku, że nie mamy całego P T U. Wiarę widzę na pobite, tak pobite nie umie, te widzą pipę zaraz pory w chuj. Nawet za pole te pewnie po po chuj.
Co, co za alkomatę?
Dobra, pijemy.